Gdzie pan się Miyagi
W nocy się nią bawię.
Co kurwa?
Siema, będzie koncert w Bielsku Białej? Proszę czat, kto zapisze jeden hehe b, a i ile słuchaczy w Bielsku?
Bielsko-Białe? Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Wszystko będzie zanalizować trzeba.
Tańczę.
To jest moja zabawka.
Gdzie pan się Miyagi wynalazł nowy krok.
W nocy się nią bawię. Ona nosi pampersy, podpaski.
Walc karate.
To jest moja dziewczyna.
Nauczył mnie tego twój dziadek
Gdzie jest Chiwas na płycie drogie?
Co jest kurwa mać? Nie ma!
podczas wojny we Francji.
Ładne oczy ma.
Powiedział, jeżeli potrafisz walczyć,
Ja pierdolę.
Sluc tego White tato, bo mnie i...
Dobrze sprawdzę, Ozzy, spokojnie, pamiętam, luz.
umiesz też tańczyć.
Tak, Zuza, dokładnie tak.
Mm.
Nadal nie wiem, co na siebie.
Ty. Eee! Uuu!
Miyagi o czymś zapomniał. Ćwicz
Co on kurwa robi? On jest niepoważny, kurwa, widzowie.
Zobacz proszę, ile osób w Rzeszowie słucha.
Jesus. Później sprawdzę jeszcze.
dalej, zaraz wracam.
Ale raz miałem koncert w Rzeszowie, widzowie, to muszę powiedzieć. Raz w życiu grałem, widzowie, koncert za sto złotych. Po prostu zorganizowanie koncertu w Rzeszowie tak dużo mnie kosztowało, wraz z paliwem, z, hole- z, z hotelami. I niestety koncert nie oddał, więc po odjęciu wszystkich kosztów i opłaceniu klubów w Rzeszowie zarobiłem sto złotych. Więc mega, mega koncert. Dwa razy tam zagrałem, trzeci raz już chyba nie zagram niestety. Ale yy, bardzo się dobrze bawiłem, bo fajnie było.
Kiedy będziesz miał koncert w Fortnite?
Fajnie było. Kiedy będziesz miał koncert Fortnite? Ja będę miał w Robloxie.
No. Dobra.
Nie. Nie, on nie będzie tego wpierdalał, co? O, ale mi niedobrze się robi.
Nie no to.
Ale mi się niedobrze robi, jak to oglądam.
Spóźniony prezent. I wyruszył.
Ech.
Chrzestna spermoluda.
Prześliczna.
Eee, co zrobił? Kurwa!
Miyagi chce, żebyś poszła na tańce. Skąd pan zna mój rozmiar? To nie było łatwe.
Zaraz się zżygam, nie mogę tego oglądać na full ekranie, bo się kurwa zżygam. Na full dupy hejterom?
Mhm.
Szkoda, że nie ma pan córki. Byłby pan wspaniałym ojcem. Dziękuję.
Ugh.
Jako nowy ojciec
Co on kurwa robi? Powiedzcie mi.
chciałbym cię prosić do tańca.
Niedobrze mi. Co on kurwa robi? <laughs> Sranie. Jaka muzyczka. <laughs> Naznaczony?
Zadzwoń do Erika i powiedz, że idziemy tańczyć. My? Miyagi poprowadzi samochód. Obyczaj nakazuje co innego.
Dzięki za dziesięć miesięcy! Przesada.
Wo znowu haracz oplacony.
W razie Miyagi zostanie w domu.
Przesada. Przesada. Niedobrze mi. Przesada, kurwa. Co on robi? Ale obrzydlistwo. Uff.
Ale bym mu zlizal tę pastę z czola.
Uff. Nie mów tak, kurwa. O Jezu. Fuh. Aż się kurwa niedobrze zrobiło. Muszę popić wodą, nie? Te żygi, które kurwa wychodzą mi na zewnątrz. Ja pierdolę, widzowie, no tragedia jakaś jebana, nie? Mnie to zastanawia, w jaki sposób on się w nocy bawi. Nie mam pojęcia, dlatego że ja to na początku myślałem, że jak on to wyjął, że to jest tak lalka dmuchana, myślałem, że to jest, wiecie o co chodzi? A to był kurwa jebany obrazek. No zaraz mnie pokurwi. Człowieku, to jak on to robi? Tak o, w obrazek?
Holla at me.
Prontix, dziękuję za pięć tysięcy. Czy myślicie, że on po prostu na przykład kładzie się do łóżka?
Siema.
Myślicie, że się kładzie do łóżka, kładzie obok, kładzie obok ym, zdjęcie i zasypia z nią i kurwa rusza tak
Holla at me.
Ale bym cię zruchal multi kto.
głową, żeby widział, że ona mruga? Ja pierdolę. Łukasz, dziękuję bardzo za piąty miesiąc, ale bym cię zruchał. Dzięki, Łukasz, to bardzo miłe z twojej strony. No i gadajmy o tym.